우리는 삼 년 전 해변가 어딘가에서 알게 됐어.
Poznaliśmy się trzy lata temu gdzieś nad morzem. Poznaliśmy się trzy lata temu gdzieś nad morzem. Poznaliśmy się trzy lata temu gdzieś nad morzem.
Poznaliśmy się trzy lata temu gdzieś nad morzem.
너희는 시험 전에 질문을 할 거야?
Będziecie znali pytania przed egzaminem? Będziecie znali pytania przed egzaminem? Będziecie znali pytania przed egzaminem?
Będziecie znali pytania przed egzaminem?
너희는 출발 전에 여행 프로그램을 알아볼 거야?
Będziecie znali program wycieczki przed wyjazdem? Będziecie znali program wycieczki przed wyjazdem? Będziecie znali program wycieczki przed wyjazdem?
Będziecie znali program wycieczki przed wyjazdem?
자동차 정비소에서 근무했던 친구를 알게 되었는데 그때 차 수리를 도와줬어.
Kiedyś znałem kolegę, który pracował w warsztacie i pomagał mi naprawić samochód. Kiedyś znałem kolegę, który pracował w warsztacie i pomagał mi naprawić samochód. Kiedyś znałem kolegę, który pracował w warsztacie i pomagał mi naprawić samochód.
Kiedyś znałem kolegę, który pracował w warsztacie i pomagał mi naprawić samochód.
우리는 미팅 전 월요일에 새로운 상사를 맞이할 거야.
W poniedziałek przed spotkaniem poznamy nowego szefa. W poniedziałek przed spotkaniem poznamy nowego szefa. W poniedziałek przed spotkaniem poznamy nowego szefa.
W poniedziałek przed spotkaniem poznamy nowego szefa.
할아버지 전화번호를 암기하고 있어?
Znasz na pamięć numer telefonu do dziadka? Znasz na pamięć numer telefonu do dziadka? Znasz na pamięć numer telefonu do dziadka?
Znasz na pamięć numer telefonu do dziadka?
너의 회사 동료 이름이 뭐야?
Jak ma na imię twój znajomy z pracy? Jak ma na imię twój znajomy z pracy? Jak ma na imię twój znajomy z pracy?
Jak ma na imię twój znajomy z pracy?
핸드폰에 유명한 노래가 들어있어?
Masz jakieś znane piosenki na telefonie? Masz jakieś znane piosenki na telefonie? Masz jakieś znane piosenki na telefonie?
Masz jakieś znane piosenki na telefonie?
치즈에 대해 모든 걸 알고 있는 걸 보면 내 아버지는 치즈 전문가야.
Mój ojciec jest znawcą serów. Wie o nich wszystko. Mój ojciec jest znawcą serów. Wie o nich wszystko. Mój ojciec jest znawcą serów. Wie o nich wszystko.
Mój ojciec jest znawcą serów. Wie o nich wszystko.
아빠, 내 여자친구 소개할게요. 이름은 안나예요.
Tato, poznaj moją dziewczynę. Ma na imię Anna. Tato, poznaj moją dziewczynę. Ma na imię Anna. Tato, poznaj moją dziewczynę. Ma na imię Anna.
Tato, poznaj moją dziewczynę. Ma na imię Anna.
가끔 골프를 쳐?
Grasz czasami w golfa? Grasz czasami w golfa? Grasz czasami w golfa?
Grasz czasami w golfa?
골프는 거의 치지 않아.
Rzadko gram w golfa. Rzadko gram w golfa. Rzadko gram w golfa.
Rzadko gram w golfa.
컴퓨터 게임을 해?
Grasz w gry komputerowe? Grasz w gry komputerowe? Grasz w gry komputerowe?
Grasz w gry komputerowe?
나는 컴퓨터 게임을 하지 않아.
Nie gram w gry komputerowe. Nie gram w gry komputerowe. Nie gram w gry komputerowe.
Nie gram w gry komputerowe.
테니스 쳐?
Grasz w tenisa? Grasz w tenisa? Grasz w tenisa?
Grasz w tenisa?
나는 테니스를 치지 않아.
Nie gram w tenisa. Nie gram w tenisa. Nie gram w tenisa.
Nie gram w tenisa.
너희 배구 경기 해?
Gracie w siatkówkę? Gracie w siatkówkę? Gracie w siatkówkę?
Gracie w siatkówkę?
우리는 배구 경기를 하지 않아.
Nie gramy w siatkówkę. Nie gramy w siatkówkę. Nie gramy w siatkówkę.
Nie gramy w siatkówkę.
토요일에 친구들과 함께 농구를 해?
Grasz w sobotę z kolegami w koszykówkę? Grasz w sobotę z kolegami w koszykówkę?
Grasz w sobotę z kolegami w koszykówkę?
Grasz w sobotę z kolegami w koszykówkę?
매주 토요일마다 함께 농구를 해.
Tak, w każdą sobotę gramy razem w koszykówkę. Tak, w każdą sobotę gramy razem w koszykówkę. Tak, w każdą sobotę gramy razem w koszykówkę.
Tak. W każdą sobotę gramy razem w koszykówkę.
너희는 가끔 컴퓨터 게임을 해?
Gracie czasami w gry komputerowe? Gracie czasami w gry komputerowe? Gracie czasami w gry komputerowe?
Gracie czasami w gry komputerowe?
우리는 시간이 없어서 컴퓨터 게임을 하지 않아.
Nie gramy w gry komputerowe, bo nie mamy czasu. Nie gramy w gry komputerowe, bo nie mamy czasu. Nie gramy w gry komputerowe, bo nie mamy czasu.
Nie gramy w gry komputerowe, bo nie mamy czasu.
아이들과 함께 보드게임을 해?
Grasz w gry planszowe z dziećmi? Grasz w gry planszowe z dziećmi? Grasz w gry planszowe z dziećmi?
Grasz w gry planszowe z dziećmi?
응, 주말에는 자주 아이들과 함께 보드게임을 해.
Tak, w weekend gram często z dziećmi w gry planszowe. Tak, w weekend gram często z dziećmi w gry planszowe. Tak, w weekend gram często z dziećmi w gry planszowe.
Tak. W weekend gram często z dziećmi w gry planszowe.